Through the gates of hell, as we make our way to heaven through the Nazi lines. Primo Victoria!
Witam wszystkich serdecznie. Jest to już trzeci odcinek naszego Let's Playa. Dzisiaj jestem tylko ja i Maciej. No.
Cześć.
<laughs> Jaki debil. Dobrze, wiem, że nie było długo odcinka, tylko...
Cześć. Wiem, że jesteście tam na górze. Cześć.
A zobaczcie. A! Ała.
Może wytłumaczę, dlaczego jestem bez skina. Ponieważ mi się coś popie pip z Minecraftem, no i jakoś muszę sobie radzić bez skina i przepraszam was bardzo za to, że nie mam skina, no ale trudno.
Ale to? <laughs> Ja nic nie zrozumiałem.
No, że nie mam skina, przepraszam bardzo widzów, tak?
Ale czemu nie masz skina?
Bo mi się coś popie z Minecraftem.
A czemu ci coś popie z Minecraftem?
Nie wiem, spytaj się go.
No ale ja nie wiem, o co ci chodzi. Po co te schody?
Ja też nie. Dobra, chodź, na drzewo jakieś narobimy. Dobra, chyba jestem w gałęzi.
O Jezu, lag, lag, lag. Ej, kto tu był? Coś mi tu murował.
Że co murowo nie kłączę.
A może ja zamurowałem? Weź się do mojej jaskini. Kurde, jakie lagi.
Ja mam wszystko wyłączone. A wasta nie mam wyłączonego.
No jaki down? Człowieku, ogarnij się. To ja ogarniemy te lagi na serwerze i zaraz wracamy. Okej, jesteśmy. Mam nadzieję, że się lagi ogarnęły.
Lagi ogarnięte są.
Mówisz, zaraz sprawdzimy.
Czemu tam jest taki klocek piasku na samym środku morza?
No bo nie klocek Stone'a. Stone'a. Okej, okej.
A widzowie tego nie widzieli, że zrobiłem ścieżkę.
No, właśnie koło niej byłem, ale nie pokazałem. Tak o, idzie tu sobie ścieżeczka taka. Idzie, idzie, idzie.
Do domku naszego, naszych domków dwóch.
Twojego domku, gdzie jest drugi dom? Aha, mój, mówisz o taty moim, okej. Okay. Moje jaskini, to jest jakaś kopalnia jego.
Ja chciałem z drzewo.
Ja polegam na swojej dalej. I dalej tu prowadzi ona do tego tak zwanego zoo.
Help! Z, O, O.
A czemu tu nic nie ma? W ogóle masz potwory włączone na serwerze?
Są włączone.
No to czemu się nic nie spawni?
Bo musisz tam stać przy tym głównie.
I one się zespawnują i będzie gites.
A po co ten piasek? To miał być ten? Kaktusy niby.
Tak, a jak chcemy trochę pozabijać potwory, to wiecie.
Okej, okej.
Kładziesz piaskuś.
Cofnęły się. Nic tam będzie.
To co dzisiaj robimy?
Ja myślę.
Że rozwalimy to coś na górze.
Nie.
Nie?
Nie. Masz jakieś mięso?
Ja? Jo, ja mam chlebek, mięso.
Daj.
To komuś marzy.
Daj.
Chodź tu.
Żarło.
Proszę cię. Jeszcze. Czekaj.
Starczy chyba.
Jeszcze to, proszę.
O, dziękuję, jaki ty jesteś uprzejmy.
Hojny.
No właśnie, hoj, oj, hojny, hojny. Dobra, to ja idę sobie zrobić miecz.
Ale mnie zlagowało w drzwiach. Czemu po moim polu?
Ej, przyszedłem tymi, przyszedłem koblem. Znaczy półpłytkami.
Zabijcie ktoś kiedyś?
No bo półpłytka poszedłem.
A, no dobra.
No. Dobra, to ja proponuję zrobić, żeby sobie zrobić miecz i pójść na
I pójdziemy do zoo.
Nie, pójść poszukać jakiejś jaskini. O, człowiek.
No dobra.
Ja w ogóle żelaza nie dałem do wypalenia. A mam go do narypania. Tak, ale...
A ile? W skrzyni masz? Nie masz nic.
37 mam. Jak to nic nie mam?
Ej, mogę wziąć kamyk? Mogę? Mogę?
Możesz.
Cobblestone.
Ale daj mi tego węgla.
Okej, mam 40, wrzuciłem ci do skrzyni, wezmę sobie w zamian kamyka.
Dobra, dzięki. Się przyda do wypalania tutaj.
I jeszcze dam ci trochę drewna.
No, to się przyda, bo nie mam nic. Znaczy mam jednego tego. Jedno drewno.
Cały węgiel tutaj wrzuciłeś? O, ty głupi jesteś.
Co?
Nic, nic.
Czy możesz z łaski swojej powtórzyć, co powiedziałeś?
Nic, nic, nic.
Zostaw.
Czemu mieszkasz w skale jak jakiś... O, a tutaj masz ten zjazd. Mogę skoczyć? Okej, lecę, bo chcę. O kurde!
<laughs>
Ops!
Muszę
Uwaga, teleportam się.
pierw sobie wiaderko zrobić. A co, zginąłeś?
Nie, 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 nie.
No to trzeba było w bak wpisać, byś wrócił tam, gdzie zginąłeś.
<laughs>
No, wykopałem się w jakiejś prowizorycznej jaskini. Co?
Nie, ja to wszystko zrobiłem.
To wszystko tu?
No.
No tak, to chyba byłeś naćpany.
<laughs>
Prosto to wykopałeś, że oho.
Ja zawsze kupię, o Jezu, kopię.
Kupam, kopem, kopem, kupem.
Dobra. Na wyprawę przydam się trochę kobla. Mieczyk.
Bustowna! Pamiętaj.
Kobla. Kobl. Kobel. Cobblestone.
Cobblestone.
Dobra, uspokój się. Ja się ze mną nie kłóć. Idziesz ze mną na wyprawę?
Co?
Czy idziesz ze mną na wyprawę, się pytam.
Chodź, to chodź, to chodź, to chodź, to chodź, to chodź, to chodź.
A wiesz, że masz skina?
Masz chwilę?
Masz.
Jakiego?
Tego swojego ludzika.
No serio?
No?
Bo ja go u siebie nie widzę.
Musisz wyjść.
A, bo ty masz ten, bo ty masz to coś, a ja tego nie mam, tego czegoś. I dlatego widzisz mojego skina.
Tak. Możliwe. Dobra. To wyruszamy na poszukiwanie jaskini.
B. Czekaj, odłożę jakieś rupiecie do skrzyni.
Ja już idę. Będę u góry.
No.
Się rozglądać.
A, to nie jesteś tutaj.
Jestem tam u samej góry.
No, to wysoko.
Idziesz czy nie idziesz? Idziesz, chodź. Szukam jakieś...
Pędzę do ciebie światłowodem, hopsasa, hopsasa. O kurde, o kurde, o kurde.
Ogarnij się.
O, mam miecz. Tutaj schowam te wszystkie rupiecie oprócz pochodni. I czegoś pod dupę, czyli... Piasku? Nie, dobra, nie mam nic pod dupę.
Masz pochodnie?
Gdzie ty uciekłeś mi?
Masz pochodnie?
Mam 34.
Ja będę w jaskini, to będziesz mi stawiać.
Ale to jest fajny las do karczowania. Ja ją zabiję. No byłem drugi.
<laughs> A ja mam miecz żelazny, <laughs> ho. Dobra.
A ja kamienny.
A się tak zbytnio nie oddalajmy.
Ale miejscowa, stary patrz.
Widzę, widzę.
Stary patrz.
To właśnie te generatory map.
Stary patrz.
No widzę! Kur.
O, świnka.
Ej, wracamy, ciemno się robi. Wracaj, wracaj, ciemno się robi. Wiem, to są przygody z creeperem, ale nie chcę dać w oko w oko z creeperem, no nie? Chyba ty chcesz, to okej.
Oko w oko. Ząb za ząb, oko za oko.
Kici w oko.
A tobie w dół. Dobra, bez komentarza.
<laughs> Kici w oko, kici w drugie. To się lepiej nie gadam.
O kurde.
Idź spać!
Au.
Szybko.
Pędzę.
Nie mam drzwi, ale...
Może wezmę ze sobą potem łóżko.
<laughs>
Lol, a tutaj mam. O, zasnąłeś.
Mhm.
Czekaj, wezmę sobie siekierkę.
Nie mam siekierka.
Ale ja nie mam.
No i co?
No i to.
Haha, jestem już na górze.
A ja nie i co? Hi, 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 hi.
Patrzcie, jak zgrabnie chodzę po liniach, ziom.
Ziom, to nie linia.
O kurde.
To jest cobblestone.
Ja się... Cobblestone'owa lina.
I deseczek, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Ja się boję. Czekaj na mnie.
Idę bez ciebie. Tą daleką wyprawę.
Nigdy!
Dobra, nie wiesz, nie umiem śpiewać.
No, nie umiesz ani trochę.
Mieszkam w jakimś lesie równikowym, czy co to jest?
<laughs> Nie wiem, kurde. No.
O kur...
Ale tamta miejscowa mi się strasznie podoba.
Co, poczekaj chwilę, bo mi się coś wydaje, że ja mam...
Bo... Guda.
No właśnie.
Ale jesteś zły. A czemu w ogóle grasz na Too Many Items? Jesteś zły. Ja cię oskarżam o spawnowanie itemów. Aha.
No bo nie wiem, czy wiesz, ale kręcę poradniki, których jeszcze nie wrzuciłem. I jeszcze buduję fajną budowlę.
Too Many Items. Hale cheater.
Na moim serwerze, no bo... Żeby mieć surowce. Ale epicka budowla. Nie, że ty, epickie takie jakieś plany słowo ostatnio. Ty, a...
No nie, to jest mało odcienia.
Ty widział, co u mnie widziałem fajnego na serwerze, na mapce.
Gdzie ty jesteś? Ja się zgubiłem. Boję się! O, tutaj jesteś.
<laughs>
Biegający. Wyglądasz jak jakiś dzikus, który chce zgwałcić krowę. No biegniesz do takiej krowy z mieczem.
Ej.
Jak to jeszcze wyglądało, ten miecz, to wiesz w ogóle.
Ej, cicho, może dzieci to będą oglądać.
Jakie kurde dzieci.
No, tak jak Ciemek. <clears throat>
Odwołaj to. Ej, w ogóle gdzie...
Ciemek...
Ja się zgubiłem znowu. O, będę widział, widzę.
<laughs> Jeżeli to słyszałeś, Ciemku, to się nie obrażaj, to taki żarcik.
Ja tu nie ma.
Chwyt marketingowy.
Zakopałam się w piasku i będę czekać na ciebie.
Ale chamskie krowy. O kur...
Czemu ja go...
Cementy nic nie chcą dać. Wait.
Okej, wait, okej. Gdzie jesteś?
Co to, 10 minut już minęło?
Jak to 10 minut już minęło?
No, bo mi minutnik dzwoni.
O kurde, 10 minut mi minęło, a my nic tutaj nie robimy, ale jesteśmy źli.
No właśnie nie wiem czemu, ale znalazłem jaskinię. Come on, baby.
To się... O, ja się zgubiłem, to się tepam.
What the fuck, ale bajer.
Okej, coś tu jest.
Łoku!
My sobie zbudujemy taką bazę przydrożną i obiecuję, że w następnym odcinku to sobie zwiedzimy. Jaskinię, człowieku, zbudujemy, jaskinię. No ty jesteś głupi, gdyś takie nowoczesne się budował.
Gdzie ty poszłeś? A tu. Ło, ale fajnie.
Tu chodź, tu chodź, tu będzie fajnie. O Jezu. O Jezu. Dobra.
Super raźnie będzie.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Sorry za nudny odcinek. Bywa.
<laughs> No niestety nie wiem, co nam tak zleciało. Znaczy tam minutkę jeszcze możemy nakręcić, coś się wytnie, coś się poprawi i będzie dobrze.
Ja spoko.
Dobra. Jaki down?
No.
Mówiłem, nie włączaj tego.
Wpadłem do jaskini i zabiło mnie prawie. Mam 3,5 serducha. Ziom.
Ja mam chlebek i ja mam chlebusia.
Proszę.
Dobra.
Mam łóżko.
Buduj tu, a nie się bawisz. No, dobra, więc my się żegnamy. No, tak, wiem, nudy były jakieś, o Jezu, co oni tu robią, o, ale widok ładny na koniec. Dobra. Nie przedłużajmy. My kończymy, spadamy. Obiecuję, że następny odcinek będzie o wiele, wiele fajniejszy. Więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Narka.